Ja, mein Name ist Martin. Ich habe hier eine kleine Baustelle vorbereitet.
Witam, mam na imię Martin, przygotowałem tutaj mały plac budowy.
Wir haben hier einen kleinen Einlaufkasten, der mit dem Wasser schmutzig anfällt, nicht mehr klargekommen ist.
Mamy tu niewielki wpust uliczny, który nie jest w stanie odprowadzić pojawiającej się wody opadowej i gromadzących się zanieczyszczeń.
Da habe ich mich entschlossen, den Schritt zu nehmen und einen großen Einlaufkasten einzubauen.
Postanowiłem rozwiązać ten problem, instalując odwodnienie liniowe z większą studzienką odpływową.
Nun ist die Situation hier so, dass mit einem nicht mehr klargekommen ist.
Jak się przekonamy, jedna studzienka nie wystarczy, dlatego zainstaluję dwie.
Wir werden jetzt auch gleich sehen, ich wieder zwei einbauen. Ich habe zwei Einlaufkästen, also baue ich auch zwei Rinnen, eine in diese Richtung, eine in jene.
Mam tutaj dwie studzienki odpływowe, będę zatem potrzebował dwóch linii korytek.
Ich denke, das wird eine ganz interessante Geschichte, dass wir hier eine fachgerecht angelegte Rinne verbauen können.
Jedną ułożę w tym kierunku, a drugą w tym kierunku. Możliwość obserwacji fachowego montażu tych korytek będzie ciekawa, już pokazuję, jak to się robi.
Guckt einfach zu, wie das funktioniert. Um mir das selber klar zu machen, habe ich eine kleine Skizze angefertigt, auf der die Rinnen positioniert sind.
W celu zaplanowania pracy przygotowałem mały szkic przedstawiający rozmieszczenie korytek.
Das sieht so aus, dass hier die rot markierten Sachen Langteile sind.
Elementy oznaczone na czerwono to rozgałęzienia.
Die Einlaufkästen kann man sehen, die angeschlossen werden soll.
Na rysunkach widać również studzienki odpływowe, które mam zamiar podłączyć.
Wir haben also hier die Leitung, die hier ankommt.
Tutaj jest istniejąca instalacja, a od tego miejsca będziemy kłaść nową i łączyć jeden odpływ z drugim.
Von da aus werden wir auch ausgehen und dann einen Ablauf nach dem anderen anschließen. Als Werkzeug brauchen wir nur die normalen Werkzeuge, die ein Landschaftsgärtner halt hat.
Będziemy używać standardowych narzędzi stosowanych przy budowie małej architektury, czyli poziomicy, młotka i piły.
Wasserwaage, Hammer, Säge. Als erstes werde ich gleich die Richtung abstecken.
Na początek zaznaczę kierunek sznurkiem, którym wyznaczę linię wskazującą nam wysokość i kierunek.
Das heißt, wir werden eine Rinne dran, die Schnur, die Höhe und Richtung vorgibt. Das ist also das Wichtigste, dass wir erstmal planen, wo überhaupt was hinkommt und auf welche Höhe es kommt.
Ważne, aby z wyprzedzeniem zaplanować rozmieszczenie i wysokość całej konstrukcji. Potem możemy przystąpić do dalszych prac.
Weiter. So, die Schnur ist gespannt.
Sznurek mamy zamontowany, muszę tylko sprawdzić, czy wysokość się zgadza.
Jetzt muss ich gucken, ob die Höhe auch etwas stimmt. Wir haben hier einen halben Zentimeter unter der Schnur angrenzende Pflasterflächen, das heißt, ich gehe lieber etwas tiefer,
Poniżej sznurka i przyległego chodnika jest tylko pół centymetra, więc wszystko jeszcze trochę obniżę. To ma na celu zapewnienie właściwego odpływu.
damit ich auch sicher entwässern kann.
Zawsze mogę wrócić do poprzedniej pozycji, tak jest bezpieczniej.
Und kann ich immer noch etwas später wieder reinsetzen und wieder leitet das Wasser auch wieder rein.
Zyskuję również pewność, że woda będzie swobodnie wpływała do odwodnienia.
Wir haben jetzt mit der Schnur die Höhe und die Richtung vorgegeben, haben die Einbaulage bestimmt.
Sznurek znajduje się na odpowiedniej wysokości i wskazuje właściwy kierunek. Mamy także określony schemat montażu.
Hier die Richtung Rinne, weil die super stabil und super leicht ist.
Lubię montować odwodnienia RECYFIX PRO, ponieważ są niewiarygodnie stabilne i lekkie.
Wenn ich hier die Sachen, die ich hier anschließe, mehrfach in die Hand nehmen, kann ich ausbauen.
Najpierw wszystko trzeba połączyć tymczasowo i prawdopodobnie przynajmniej 5 razy będę musiał podnieść całość z ziemi.
Die Sache muss provisorisch angeschlossen werden. Und jetzt bestimmt noch 15 Jahre.
Kolejną dużą zaletą jest 16-centymetrowa szerokość, dzięki której będą idealnie pasować do zainstalowanego tu odwodnienia liniowego.
Ein weiter großer Vorteil ist die 16 cm breit, das heißt, die passt genau zum Basament gebaut habe, die reinpassen, ohne dass ich da irgendwas schneiden oder machen muss.
Mogę też dopasowywać poszczególne elementy bez konieczności docinania czegokolwiek.
Jetzt kann man den Kasten hier einsetzen.
Teraz możemy umieścić studzienkę tymczasowo na piasku.
Provisorisch erstmal auf Sand. Wir brauchen noch ein bisschen Sand, weil er sitzen Kann man noch verschieben, vor und hinten.
Będziemy potrzebowali trochę więcej piasku, ponieważ to właśnie na nim oprze się studzienka.
Je weiter hinten ist, desto besser drüber.
Możemy ją lekko przesuwać w przód i w tył.
Also fülle ich hier Sand in diesem Bereich, wo der Einlaufkasten hin soll, um provisorisch positionieren zu können.
Im bardziej uda mi się odsunąć ją do tyłu, tym lepiej. Tak więc umieszczam piasek w miejscu montażu studzienki odpływowej, abym mógł ją tymczasowo ustawić w odpowiedniej pozycji.
Den Sand kann ich hinterher einfach wieder rausnehmen und durch Beton ersetzen.
Potem po prostu usunę piasek i zastąpię go betonem.
Aber um die Leitung wirklich genau an die Stelle zu bekommen, ist es schon sinnvoll, dass der Einlaufkasten vorher einmal richtig ist.
Odpowiednie posadowienie studzienki już na tak wczesnym etapie ułatwia mi ułożenie rury odpływowej dokładnie tam, gdzie powinna się znaleźć.
Ich habe jetzt die Höhe des Einlaufkastens gemessen, Abstand von der Schnur bis zum Sand.
Zmierzyłem wysokość studzienki oraz odległość od sznurka do piasku.
Und jetzt gucke ich mal, ob das passt.
Sprawdzam, czy studzienka będzie pasować.
Jawohl, die Höhe passt.
Tak, pasuje.
Wo wird da sitzen dann hinterher?
Wysokość jest dobra, to właśnie tu ostatecznie znajdzie się studzienka.
Ich werde da am Stein noch draufhauen. Funktioniert das?
Wbiję ją na miejsce za pomocą młotka, powinna spełniać swoją rolę.
Mit den PVC anschließen, wie es weitergeht.
Potem zobaczę, jak wykonać połączenia PCV i jak poradzić sobie z kolankami, a w szczególności strójnikami.
Dann auch mit Sache wirklich anzuschließen.
Połączenie ich z wieloma niewielkimi elementami, które muszę przycinać, będzie pewnym wyzwaniem.
Bei den Abzweigen ist es wichtig, die jetzt nach oben sind,
Na tym etapie łączenia rozgałęzień poszczególne elementy powinny zawsze być ułożone tak, aby jedna rura zawsze wchodziła bosym końcem w kielich drugiej, aby przepływ wody nie był zakłócony.
die Leitung Gummis zur Sichtigkeit führen, nehme ich erstmal raus, weil ich das nur provisorisch verlege.
Na razie nie będę potrzebował gumowych uszczelek, wyjmę je, ponieważ składam całość tylko tymczasowo, żeby sprawdzić, gdzie i jak powinienem zamontować poszczególne elementy.
Und jetzt beginne ich mal, ich da hin, hier muss der erste Abzweig hin, der Bogen dran,
To oznacza, że pierwsze rozgałęzienie będzie tu, a tutaj zamontuję kolanko.
da ist der nächste Abzweig,
Kolejne rozgałęzienie musi trafić tutaj, abym mógł potem zamontować ten element.
das hier aufnehmen zu können. Und dann fehlt noch ein Abzweig, das heißt, der muss hier zwischengelegt werden und dann muss ich die Leitung bemessen, zuschneiden und einpassen.
Brakuje jeszcze jednego rozgałęzienia, które powinno trafić tutaj, pomiędzy te elementy. Następnie muszę wymierzyć, przyciąć i dopasować poszczególne elementy.
Der provisorische Rohreinbau ist abgeschlossen.
Tymczasowa instalacja rur jest gotowa.
Wir haben das Rohr erstmal nur in Sand gelegt, damit wir das anschließen und richtig konnten und die Rohre auf die richtige Länge abhängen.
Została na razie umieszczona w piasku, aby można było wykonać wszystkie podłączenia i odpowiednio dociąć rury.
Und jetzt kommt der nächste Schritt, das heißt,
Czas na kolejny krok, w którym zostaną wywiercone otwory odpływowe w studzienkach.
Rohrkronenöffnungen machen. Wir haben ja hier den Anschluss erstmal nur provisorisch, das heißt, wir haben hier erstmal nur locker drauf.
Widoczne tu podłączenia mają charakter tymczasowy. Wszystkie elementy zostały luźno zamontowane, więc w każdej chwili mogę wyjąć studzienkę.
Werde die Einlaufkasten wieder runterziehen, mit der Bohrkrone dann die Öffnung anbringen.
Wykonam teraz otwór za pomocą koronki, a następnie ułożę korytko w tym kierunku.
Dann werde ich die Rinne anschließend in diese Einrichtung erst setzen.
Wszystko zajmuje dosłownie sekundę. Najbardziej problematyczne są elementy znajdujące się pod ziemią, ponieważ przestają być widoczne.
Der Anschluss ist geschafft. Wir haben jetzt hier die Öffnung reingeschnitten.
Teraz musimy wywiercić otwory.
Wir hätten diese natürlich auch hier auf der anderen Seite anbringen können, je nachdem, wo es passt.
Możemy wykonać je tutaj albo z drugiej strony, w zależności od tego, gdzie potrzebujemy.
Und wir haben bei dem RECYFIX Pro-System sogar die Möglichkeit, auch direkt in die Rinne zu gehen, von unten, von der Seite zur Not auch.
W przypadku RECYFIX PRO możemy podłączyć się bezpośrednio do korytka od dołu, w razie potrzeby także z boku albo od czoła przez ścianki czołowe, na przykład w przypadku wykonywania instalacji na małych głębokościach.
Oder was auch geht, bei niedrigen Einbautiefen über die Stirnwand. Auch da haben wir die Vorgeformte einen vorgeformten Raum schon.
Tutaj mamy miejsca przygotowane do wycięcia otworów.
Wenn man keinen Lehrling dabei hat, macht man es halt selbst und kann das schnell machen.
Po tym wszystkim możemy wrócić do montowania naszych korytek. Teraz następuje końcowa instalacja rur odpływowych.
Ja, und jetzt können wir die Rinne weiterbauen. So Leute, jetzt wird's ernst. Wir arbeiten mit Gummi, wir arbeiten mit Gleitmittel.
Gumową uszczelkę należy dokładnie włożyć w kielich.
Das muss alles passen. Ohne wird es Gummi muss richtig herum reingelegt werden.
Inaczej nie zachowamy szczelności. Mamy tutaj nawet specjalną instrukcję, jak to należy zrobić.
Ich habe das auflegen. Hier gibt es eine kleine Führung für.
Rozłożyliśmy rury PCV w taki sposób, że możemy teraz połączyć jedną z drugą.
Wir haben alle Teile so ausgelegt, dass wir jetzt eins nach dem anderen anpassen können.
W celu ułatwienia pracy na zewnętrznej powierzchni nakładamy środek poślizgowy, lekko go rozprowadzając.
Ich super sauber das Gleitmittel außen herum aufgetragen,
Im więcej, tym lepiej.
etwas verrieben. Viel hilft viel.
Skąd wiem, czy rura znalazła się dostatecznie głęboko w drugiej rurze?
Ob es ganz eingepasst ist.
Skąd wiem, że zostały odpowiednio spasowane?
Es gibt zwei Möglichkeiten. Ich kann mir natürlich hier super merken, wie weit da eingeschoben werden muss.
Są na to dwa sposoby. Mogę sprawdzić, jak głęboko wcisnąłem jedną rurę w drugą i zaznaczyć to po drugiej stronie.
Auf der anderen Seite machen. Ich werde gleich mit Markierungen arbeiten.
Zaznaczę to miejsce od razu, ponieważ to bardzo ważne, a w przypadku tego niewielkiego elementu nie sprawia żadnych trudności.
Hier bei diesem kleinen Stück völlig problemlos. Starten. Setze ich
Jak widzicie, połączenie jest bardzo ciasne. Posłużę się teraz łopatą i umieszczę rurę na dnie otworu, ustawiając ją pod kątem i lekko unosząc.
und hebe ganz vorsichtig. Ja, Freunde, das kann mal Grund
W ten sposób udało mi się zamontować końcową rurę.
Das passt jetzt regnen, können wir gleich ausprobieren, ob das Wasser auch abläuft.
Zaczęło padać, a zatem możemy się przekonać, czy woda odpływa.
Was noch fehlt, wir brauchen auf jeden Fall ein Betonbett. Beton haben wir eingefüllt.
Teraz czas na beton.
Jetzt müssen wir das Kellenplanum durchziehen.
Z pomocą kielni musimy wypoziomować całość i uzyskać odpowiednią wysokość.
Die Höhe. Ganz grob habe ich das schon gemessen. Also einmal zu viel als einmal zu wenig.
Lepiej mieć trochę za dużo niż za mało.
Ungefähr Kellenplanum, bisschen ausgleichen.
46, tyle powinno wystarczyć. Wyrównujemy za pomocą kielni i delikatnie dostosowujemy wysokość.
Der Einlaufkasten ist nicht so viel.
Na szczęście studzienka jest dość lekka, dzięki czemu mogę przymierzyć jakieś 3 lub 4 razy.
Ich kann noch 3, 4 Mal dran messen.
Całkiem nieźle wysokość pasuje.
Jetzt füllen wir Beton an den beiden Seiten an.
Po obu stronach studzienki wylewamy beton, który zapewni dodatkową stabilność.
Das heißt, mit dem Beton kriegt man auch mehr Stabilität. Immer von beiden Seiten.
Zawsze robimy to z obu stron.
Jetzt
Teraz nieco zagęszczę przy dnie.
richte das noch ein letztes Mal aus.
Teraz nieco wyrównam.
Perfekt.
Idealnie.
So, die Vorarbeiten sind abgeschlossen. Wir können jetzt zum Setzen der Rinne kommen.
Przygotowania zakończone. Czas zamontować korytka.
Und da ist es wunderbar, dass die Sachen schon vormontiert sind.
Bardzo dobrze, że wszystko jest tak dobrze przygotowane do montażu.
Ich kann diesen Ring ansetzen
Mogę wziąć to w ten sposób, odpowiednio ułożyć, wyrównać i zamontować na właściwej wysokości.
und ja, die richtige Höhe bringen. Die einzige Sache, die halt wichtig ist, die ich nutze, ist ein Kantholz.
Potrzebuję tylko kawałka drewna, który pomoże mi równo rozłożyć siłę uderzenia na obu końcach korytka przy ustawianiu jego wysokości.
Das Kantholz hilft, auf die Ringe zu verteilen, dass ich gleichmäßig vorne ansetze. So, die Höhe ist erreicht. Was jetzt noch an Ungenauigkeiten kann ich gleich am Ende des Betons an die Seite antrage, ausgleichen.
Wysokość jest odpowiednia. Ewentualne nierówności wyeliminuję na etapie wylewania betonu. To bardzo ważne, aby dobrze dopasować wysokość.
Wichtig ist, eine Höhe zu bekommen.
Pozostałe elementy da się potem skorygować.
Den Rest kann ich noch etwas korrigieren. Das heißt, wir müssen hier in diesem Bereich tiefer,
To oznacza, że w tym miejscu musi być nieco głębiej.
die ganz knapp unter die Schnur.
Układam pod sznurkiem.
Dann wird die auch nicht touchiert.
Sznurek już nam nie przeszkadza.
Frei.
Pierwszy metr ciągu mamy zamontowany.
Der erste laufende Meter sitzt. Nächste Rinne kann ich jetzt setzen.
Tutaj układam kolejne korytko, oczywiście na odpowiednio przygotowanym podłożu.
Rohplanung wieder gemacht, Trockenplanung. Anfangshöhe habe ich.
Mamy wysokość początkową, pozostaje mi tylko sprawdzić wysokość końcową.
Die Schlusshöhe messe ich mir einfach durch. Immer wieder finde ich, das Gewicht ist einfach fantastisch. Ich kann völlig unbelastet arbeiten.
Za każdym razem przekonuję się, jak fantastycznie lekkie są te elementy.
Und selbst wenn meine Höhe nicht passt, wie in diesem Fall, nehme ich die Rinne ganz einfach wieder raus.
Mogę pracować nie przeciążając pleców, nawet jeśli wysokość się nie zgadza, jak w tym przypadku, po prostu wyjmuję korytko, dokładam trochę betonu i jeszcze raz je wyrównuję.
Hier etwas Beton drunter. Das nochmal glatt. Auf die Fließrichtung müssen wir immer wieder achten, weil die etwas unterschiedlich geformt ist.
Musimy również pilnować kierunku spływu, ponieważ końce korytka są uformowane inaczej.
Durch das Federsystem das heißt, hier kommt jetzt das von oben eingepasst, automatisch richtig,
Łączy się je systemem typu pióro i wpust. Wszystko ustawia się automatycznie we właściwym położeniu.
Handholz auflegen,
Teraz kładziemy drewnianą podkładkę i ustawiamy wysokość, delikatnie dobijając korytko.
mit Gefühl zu euch legen, gleichmäßig auf die richtige Höhe bringen und der nächste Meter ist.
Kolejny metr został ułożony.
Aber bevor ich den letzten Meter setze, muss ich daran denken, hier vorne die Feder abzusägen, damit die Stirnwand fortgesetzt werden soll,
Zanim położę ostatni metr, muszę przemyśleć kolejny krok. Odcinam pióro, aby ścianka czołowa kończąca ciąg mogła dokładnie przylegać.
auch wirklich pünktlich abschließt.
Ścianka czołowa ma z przodu specjalne klipsy, które pasują tutaj.
Die Stirnwand hat hier vorne diese Klipser, die passen können und sauber bekommen werden.
Dzięki temu będzie właściwym zakończeniem ciągu.
Dafür nehme ich mir meine Säge, die schon so viele wertvolle Dienste hier geleistet hat.
W tym celu posłużę się piłą.
Meine Baustelle ist schon fast fertig, kann man so sagen.
Montaż prawie skończony, korytka ułożone, beton wylany.
Die Rinne liegt, der Beton ist angefüllt.
Trzeba zadbać, aby kostki związały się z betonem, aby nawierzchnia znalazła się 5 mm nad krawędziami korytek.
Ich muss erst schauen, etwas den Einstand drin, dass Beton verzahnt und dass die nachher gearbeiteten über der Rinne sitzen, dass die keinen Einfluss bekommen, keinen Druck, was auch dann wieder in die Rinne läuft.
Chodzi o to, aby korytka znajdowały się nieruchomo na swoim miejscu, aby nie wywierać na nie nacisku i żeby woda spływała do nich bez problemu, nie gromadząc się przy ich krawędziach.
Erster Stein, der ist hochkant,
Pierwszą kostkę ułożę na sztorc.
der sitzt nur, um hinterher reinzulassen.
Potem ułożę ją prawidłowo. Na razie ma jedynie wskazywać odległość do kolejnej kostki.
Zweiten Stein. Der zweite Stein wird hier gesetzt und sofort Gummihammer fertige Höhe.
Drugą kostkę umieszczam tutaj i natychmiast dopasowuję ją na wysokość za pomocą gumowego młotka.
Das bedeutet 5 mm über der Schiene
Chodzi o to, aby znalazła się 5 mm powyżej sznurka i możliwie jak najbliżej istniejącej nawierzchni z drugiej strony.
und am Tuchstein hin möglichst machen wir etwas Gefälle rein, das ist genau das, was wir wollen.
Jak widać, tworzymy coś w rodzaju pochyłości, dokładnie o to chodzi.
Das Wasser soll in der Rinne auf jeden Fall abfließen können.
Woda powinna swobodnie spływać do korytek i nie zatrzymywać się na otaczającej je powierzchni.
Je besser meine Planung ist, desto einfacher lässt sich die Planung bewerkstelligen.
Im lepiej przygotowuje się podbudowę, tym łatwiej idzie potem praca.
Wir gehen mit der Kelle mal deutlich vorher.
Jeszcze raz wyrównuję wszystko kielnią.
Wir können den Beton etwa einen Zentimeter komprimieren.
Beton można zagęścić mniej więcej na 1 cm.
Endspurt. Wir haben es geschafft.
Ostatnia prosta i gotowe.
Wir haben die Rinne verlegt, wir haben die Fundamentsteine gesetzt.
Wczoraj udało nam się zamontować korytka i ułożyć nawierzchnię brukową.
Das haben wir alles gestern gemacht. Der Beton ist ausgehärtet.
Beton związał, możemy więc dokończyć pracę, to znaczy wyrównać krawędzie.
Machen wir heute die Restarbeiten abschließen, das heißt, die Kante nochmal neu anbringen.
Aby zakończyć prace budowlane, musimy wmieść nieco piasku, przemyć go, a następnie zastosować zagęszczarkę.
Wir müssen da vorne noch Sand einfegen, einschlemmen und abrütteln. Und dann haben wir die Baustelle hervorragend abgeschlossen und auch im Zeitplan aufgeblieben.
Prace zakończone są zgodnie z harmonogramem, wszystko poszło idealnie.
Alles hervorragend geklappt. Fegen und Einschlemmen ist deshalb wichtig, damit sich die Fuge noch endgültig schließt.
Stosowanie piasku i zalewanie go jest bardzo ważne, ponieważ piasek wypełnia fugi, a zalewanie go wodą zagęszcza te połączenia.
Mit dem Wasser, mit dem Einschlemmen die Fuge nach unten auch nochmal an. Die Fuge ist dadurch einfach stabiler und haltbarer.
Dzięki temu fugi są bardziej stabilne i trwałe.
Nachdem ich die Recifix Pro-Rinne schon einige Male eingebaut habe, weiß ich, dass wir direkt da dran rütteln können.
Korytka RECYFIX PRO pozwalają bez problemu stosować zagęszczarkę bezpośrednio przy nich.
Das Material, aus dem diese Rinne ist, flexibel, elastisch und auf keinen Fall brechen oder reißen.
Materiał, z którego wykonano korytko, jest super elastyczny, więc nie pęknie i nie połamie się.
So, meine Baustelle ist fertig.
Budowa ukończona. Cieszę się, że zastosowałem korytko RECYFIX PRO.
Ich bin froh, dass ich die Recifix Pro-Rinne genommen habe. Das war wieder super einfach zu verarbeiten.
Dzięki niemu praca była niezwykle łatwa.
Ich habe hier die Anschlussführung so ein Federsystem.
Tu widać przykład połączeń typu pióro i wpust.
Ich könnte über 90 Grad arbeiten.
Tutaj mogłem łączyć pod kątem 90 stopni.
Einfach ausschneiden und der nächste Anschluss 90 Grad angebracht werden.
Wystarczyło jedno wycięcie, aby podłączyć korytko pod kątem prostym.
Und unten habe ich die vorgefertigte Abfluss brauche auch einfach nur mit dem Lochbohrer reingehen, ausschneiden.
W dnie jest wstępnie uformowany fabrycznie odpływ. Muszę tylko go wyciąć za pomocą wiertarki.
Sie ist fertig verbaut, bruchsicher, stabil und farblich.
Montaż zakończony. Korytko jest niełamliwe, stabilne i nie traci koloru.
Es hat super Spaß gemacht mit euch.
Bardzo miło mi się z wami pracowało. Cześć, wasz Martin.
Tschüss, euer Martin.